Monitorujemy, bo występują podsiąki na, na wale. Od dzisiaj też wprowadzamy już patrole nocne naszej jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. Będą podzielone, plus żołnierze W O T u będą nas wspierać. Będziemy monitorować również w nocy sytuację. Stan wody cały czas e, przybywa wody, tak? Te podsiąki e, występują, obserwujemy. Na, teren, na terenie naszej gminy mamy ponad dziesięć kilometrów wałów, zabezpieczamy lokalizację, mamy po kilkaset worków w różnych lokalizacjach, żeby też w sytuacjach zagrożenia na bieżąco reagować. Mamy też już na podstawie doświadczeń poprzednich powodzi takie miejsca newralgiczne, gdzie, gdzie wiemy, że problemy występowały, więc też tutaj już mieszkańcy, druhowie działali w zakresie zabezpieczenia tych wałów.
Mhm.
Takich newralgicznych tutaj, gdzie, gdzie występuje podsiąk, no to jesteśmy w tej lokalizacji, w poprzednich powodziach również występowały.
Mhm.
Mamy miejsca zaniżonych wałów, gdzie nadbudowujemy. Dzisiaj wspierają nas żołnierze z W O T u, od wczoraj również skazańcy zakładu karnego, wspiera nas młodzież z zespołu szkół budowlanych i samochodowych, z ekonomika, mieszkańcy, przede wszystkim przedsiębiorcy i rolnicy, bo to trzeba podkreślić, że bez ich zaangażowania, bez ich sprzętu, jakim dysponują, ciągniki, koparki, ładowarki, nie poradzilibyśmy sobie sami.
Czy czegoś Wam brakuje na dzisiaj? Jakiś materiał właśnie worków, piasku, bo z tym bywa różnie.
Na, na ten moment mamy wystarczającą ilość piasku, jak również worków. Apelujemy o włączenie się w pracę na wale, bo to są tony do przerzucenia. Na, w dwóch lokalizacjach dotychczas cały czas workowany jest ten piasek, na bieżąco wywożony. Kwestia jest układania i zabezpieczenia wałów.
Mhm. Kwestia e, ewakuacji. Dobrowolnej oczywiście należy podkreślić, ale właśnie czym to jest spowodowa- spowodowane, że taka decyzja zapadła, żeby taką ewakuację ogłosić i e, w jakich miejscowościach?
Zgodnie z mapami zagrożenia powodziowego i loka- lokalizacją naszej gminy mamy zaniżenie, więc w przypadku zerwania wału to sześćdziesiąt pięć procent powierzchni gminy może zostać zalana. Do ewakuacji wówczas tysiąc osiemset mieszkańców. Dlatego zaapelowaliśmy do mieszkańców miejscowości najbliżej położonych wału, czyli to mamy Skidniów, Ceber, Dorzecze, Zabiele, Pękoszów, żeby mimo wszystko w dniu dzisiejszym dokonali takiej samoewakuacji. Chodzi przede wszystkim o osoby starsze, jak również dzieci i, i matki.
Mhm.
Od powodzi w dwa tysiące dziesiątym roku, gdzie również mieszkańcy się mobilizowali, Wody Polskie nie zrealizowały żadnych zadań inwestycyjnych. W ostatnim czasie nawet wały nie zostały wykoszone. My w sytuacji zwiększenia zagrożenia w poniedziałek już na własną, własną decyzją podjęliśmy wykoszenie w tych newralgicznych miejscach i zabezpieczenie tych wałów.
Mhm.
Im dłużej będzie fala tutaj przechodzić, tym większy napór na wały, to ma swoje też skutki, że może dojść do właśnie nasiąknięcia wałów, gdzie, gdzie również wówczas jest to ryzyko przerwania czy podsiąków, z którymi już dzisiaj się mierzymy.